No już. Powiedz.
Zaczynam Cobi-Fan Kenobi. Ludzik, który on umie wejść na ten ogień i nawet na ten ogień i tutaj, i tutaj, i tutaj. Na ten blok. I nawet e, wjeżdża tutaj, tam i tu, tam, tam środek.
No musisz tu patrzeć. Ale tak nie ruszaj. Patrz tutaj, patrz tutaj, żeby było widać. O, tak, no. I mów.
To
Kto zbudował tam?
ja zbudowałem i to dzisiaj Kuba i Antek.
No. I ile tam jest klocków?
Ja tego nie zbudowałem. Jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
Aha.
I koniec.
No dobrze. Koniec recenzji. To zrób papa, zrób papa, zrób papa.
Tak, teraz zobaczymy.
Papa, poczekaj, poczekaj.
Teraz, teraz, mama, teraz, bo, mama, teraz moje zdjęcie.
Poczekaj, bo nie chcę. O. No, to powiedz papa, Cobi-Fan Kenobi kończy.
Papa, Cobi-Fan Kenobi kończy.
No.
To jest moje.